Siemano, dzisiaj pokażę wam, co składać na Braumie. Zapraszam do oglądania. A więc tak, na Braumie pod itemek na supporta ja bym brał tak szczerze astralny sprzeciw, ale sanie przesilenia też bardzo spoko. To zależy od tego, który itemek wolicie, musielibyście sobie testować. Buty zależne od gierki, ja bym szedł tak szczerze w buty mobilności pod szybkiego tutaj roama, na mida, z bota. No jesteśmy po prostu szybsi, jak idziemy sobie przez rzekę i to tak o wiele szybsi. Do tego jako pierwszy bym brał chyba Loketa. Loket zawsze spoko na takiej postaci jak Braum. Mm, Poza tym przecieracz szlaków fajnie działa z naszym tutaj butkami mobilności. Jesteśmy jeszcze szybsi i sojusznicy za nami też mogą nas w jakimś tam stopniu dogonić. Poza tym mroźne serce zawsze spoko, dodatkowy pancerz, dodatkowa mana, a zmniejszamy prędkość ataku pobliskich wrogów. Mega spoko, ale żeby też był jakiś balans, to można sobie złożyć coś też pod yy, apeków. I niech to na przykład będzie taka kainiczna powłoka. Bardzo dobry item teraz, jak widzicie mamy ogromnego shielda na magiczny damage. No i na koniec można sobie wcisnąć albo jakiegoś Zika, albo jakąś rycerską przysięgę. To zależy od tego, co wy wolicie. No i tak naprawdę tak prezentuje się buildzik naszego Branda, naszego tarczownika. I to tyle, jeśli chodzi o, Boże, Brauma. Dzięki za oglądanie. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.